Egzamin Adama. Co zrobimy? Powiedziała do taty mama, kiedy okazało się, że oboje muszą wyjechać w nocy do dziadków i powrócą dopiero po południu następnego dnia. Jestem pewien, odpowiedział tata, że Adam poradzi sobie ze wszystkim doskonale. Zresztą zapytajmy go o to sami. Adam wysłuchał, czego od niego oczekują rodzice. Zrobione, powiedział krótko. Mama co prawda miała nadal wątpliwości, jak na przykład Adam poradzi sobie z Anią. Lecz tata był innego zdania. Stawiam na Adama, powiedział. Na pewno zda egzamin na piątkę. Czy Adam się wywiązał? Ocenicie sami. Już siódma. Trzeba obudzić Anię, bo nie zdążymy do przedszkola i szkoły. I trzeba też powiedzieć, myśli Adam z ważną miną, że dzisiaj Ania jest pod moją opieką. Pięć minut gimnastyki ułatwi na pewno start do wykonywania tak ważnego polecenia otrzymanego od rodziców. Aniu, ubierasz się? Adam jest już w łazience. Kiedy dochodzi go zaspany jeszcze głosik Ani. Już, już wstałam. Adam na wszelki wypadek sprawdza, czy Ania naprawdę wstała. Potem szybko porządkuje swój tapczan i bardzo, bardzo szybko ubiera się. Już jest godzina siódma dwadzieścia. Jeszcze tylko się uczesać. Dobrze, że Ania już gotowa. Słychać, jak się krząta w kuchni. Zapewne chce pokazać, że rozumie powagę chwili. Rodzicom nie wolno zrobić zawodu, myśli Adam. Co prawda przedszkole i szkoła jest blisko, ale jedzmy szybciej. Dzisiaj nie wolno nam się spóźnić. Gotowi do biegu start, komenderuje Adam i Ania wyciąga swe małe nóżki, starając się dorównać długim krokom Adama.
Już jest przedszkole. Do widzenia, Aniu, przyjdę po ciebie po lekcjach. Bądź grzeczna, dodaje poważnie Adam. Pamiętaj, nie wolno nam zrobić żadnego głupstwa. W szkole Adam zwierza się Jankowi. Wiesz, dzisiaj cały dom, Adam z naciskiem akcentuje słowo cały, na mojej głowie. Rodzice wyjechali i powierzyli mi opiekę nad domem i Anią. Adam jest bardzo zadowolony. Akurat właśnie dzisiaj pan nauczyciel podał doskonały temat szkolnego wypracowania. Pomagajmy rodzicom. A to frajda, myśli Adam. Mam o czym pisać. Adam, nie śpij, woła Janek i ze śmiechem rzuca piłkę. Wiesz, mówi zawstydzony gapiostwem Adam, cały czas myślę o moich obowiązkach domowych. Układam plany strategiczne, dodaje, robiąc oko do kolegi. Już ostatnia godzina lekcji. Zajęcia praktyczne. Jaka szkoda, że to nie kurs gotowania na gazie, myśli wesoło Adam. Bardzo by mi się przydał. Zaraz, Aniu, przygotujemy obiadek, mówi Adam. Wprawdzie mama wszystko nam przygotowała, tylko odgrzać, ale kartofelki musimy obrać i ugotować sami. Najpierw umyjemy ręce, a potem... Ojej, a to co? Woła Adam, usłyszawszy z głębi mieszkania głos mamy. Dzieci, do obiadu! Okazało się, że rodzice, wykorzystując okazję, powrócili znacznie wcześniej i obiad przygotowała mama. Adam jest z tego niezadowolony. Jak ja teraz zdam egzamin z kuchenno-rodzinnej sprawności? Mruczy. Nie martw się, powiedział tata. Do wieczora jest jeszcze dużo tych kuchenno-rodzinnych spraw. Uważaj tylko, w czym możesz pomóc, a na pewno znajdziesz zajęcie. Adasiu, kiedy się ze mną pobawisz? Woła Ania. Przecież to dzisiaj twój dyżur. Zaraz, zaraz, Aniu, kończę odrabiać lekcję, odpowiada Adam poważnie. Aniu, jedz, zachęca Adam i uśmiecha się do siostrzyczki. Nie rób mi zawodu, pamiętaj, że to mój dyżur, dodaje filuternie.
A teraz maluchy spać, wesoło komenderuje Adam. Mama sprawdza jeszcze, czy tapczan Ani dobrze posłany. Dobranoc, Aniu, mówi mama. Czy Adaś zdał egzamin? Na szóstkę, odpowiada sennym głosikiem Ania. Egzamin Adama. Koniec.